Hej, cześć, witam was w siedemdziesiątym dziewiątym odcinku Let's Play Minecraft. Jestem Blacky, mam w ręce chleb mocy, wyświetla się tu gdzieś mój Facebook, numer odcinka, mój nick, Nazgula e, i inne takie. Zgodnie z obietnicami, zgodnie z zapewnieniami, ja jako bąbelkowy Blacky, z którego... który chyba trochę jedzie, tak jak widać na ekranie, zajmę się dzisiaj tym pomieszczeniem. Pomieszczenie całe będę budował w różnych typach timelapsów i spotkamy się na końcu. Jeszcze do końca nie mam planu, jak to będzie wyglądało. W każdym razie mam nadzieję, że ten i ta koncepcja odcinka się wam spodoba i że Nazgul mi troszkę może pomoże. W granicach rozsądku oczywiście, no bo to jest jednak niezrównoważona psychicznie owca, która ma problemy z wypróżnianiem, e, umysłem i innymi problemami natury problematycznej. Shaderów używam dalej tych samych co ostatnio, bo mi się dość spodobały. Nazgul, nie ruszaj się, stoi stój tak jak stałeś. Nie, odwróć się bokiem, jakbyś mógł. O, ho, jak śmiesznie. Nie ruszaj się, nie, nie. Nie, fu, zabierz mi to sprzed twarzy. Ja chciałem się po prostu poprzeoglądać między twoimi racicami. Ta, ta, tak, nie, tak. Dobrze, to ja was zapraszam do odcinka. Spadamy stąd. Ciao!
Hej, misiaki, witam was po tygodniu od rozpoczęcia tego odcinka. Chyba tak mniej więcej tyle minęło. Cały czas budowałem i różne rzeczy ogarniałem. Mam nadzieję, że widzieliście to w jakimś... Ała, nie bój mnie. W przyspieszonym tempie. To jest moja owca Nazgul, tak w ogóle. Ja używam cały czas tych samych shaderów. Shadery się nazywają Minecraft Shaders. To pomieszczenie wygląda tak. Tu są ściany. Ściany są ładne, ściany mi się podobają. Te ściany mają urozmaicać coś. Te są czerwone, po drugiej stronie są niebieskie. Sufit jest taki. Czekajcie. Jeszcze może dla podniesienia efektu. Gdzie to jest? O. Sufit jest taki. Ściany są takie. I to pomieszczenie się wydawało jeszcze bardziej olbrzymie. Je przytłaczające. No, nie pierwszy raz mi coś dobrze wyszło, ale, ale jest ładnie. Wow. A teraz zmienię to lepiej z Quake Pro na <laughs> taki. I tak, wygląda to w ten sposób. Nad wszystkim spędziłem pracy, nie wiem, może pięć godzin, sześć godzin. Hmm, sam nie jestem pewien. Te skrzynki trzeba stąd oczywiście usunąć, ale to nie jest najważniejsze. Teraz chcę wam pokazać Nether. Mój Nether, to mój Nether. W Netherze dużo się między odcinkami pozmieniało. I teraz tak, jeżeli mm, w... Hmm, słyszycie w ogóle w jakimś tle jakieś dziwne hasło, dlatego że leje na polu. Ale to nie o to. W ogóle portal miał być tutaj. Ale jest tutaj, no bo nie pykło coś, nie wiadomo czemu, nie wiadomo jak, nie działało. Dlatego trzeba wejść tutaj i jak się tepniemy, wychodzimy w takim czymś, takim pomieszczeniu. To pomieszczenie ma podpisy i różne dziwne odnogi we wszystkie strony. W ogóle włączę shadery, bo w Netherze to już jest sam bug, a nie shadery. Tak, tu mamy podpis magazyn, tu mamy podpis Kompleks Imperium i tu wyżej mamy podpis fuck. Czemu to nie działa? Pochodnia, dobra. Mamy pokój inżyniera. Pokój inżyniera, wiadomo gdzie nas prowadzi. Nie mogę trafić w portal. Pokój inżyniera nas prowadzi do pokoju inżyniera. Tutaj, gdzie są moje inne rzeczy. Dobra, to możemy się tepać z powrotem. Działa wszystko świetnie, ładnie, pięknie. Tutaj mam jeszcze dwa portale. Jeden to jest Kompleks Imperium. Wchodzimy tutaj. Wychodzimy w kompleksie Imperium, wchodzimy tutaj. Wychodzimy w tym samym portalu. Chyba rozumiecie analogię. Tutaj mamy magazyn. Wchodzimy tutaj.
Wychodzimy w magazynie, w portalu, który jest w magazynie. Wchodzimy z powrotem i jesteśmy znowu w Netherze. To było bardzo przydatne w transporcie surowców i takich rzeczy potrzebnych do budowy. Kolejna ważna sprawa do następnego odcinka, w którym zaczynamy budować zamek. To w następnym... No, tu mamy takie, takie coś jak windy. Windy są niesamowicie przydatne w Minecrafcie. Tunele w ogóle nowe pobudowałem. Masa czasu na to zeszło i mam nadzieję, że się opłaciło. Tu naciskamy guzik, pojawia się wagonik i jedziemy na górę. Te, te tory są raczej bogackie, wszędzie tu robione w Netherze, bo w Netherze one się bugują i się nagle zatrzymują w połowie drogi. I zjeżdżamy w dół, zamiast do góry. Więc trochę to jest kawałek do góry, jest tu takie ładne pomieszczenie, mam nadzieję, że ładne, że wam się spodoba. I to pomieszczenie prowadzi przede wszystkim, jak tu piszę, na wzgórze zamkowe, czyli do mojego wybranego terenu pod zamek. Pracę tu zaczniemy w następnym odcinku? Tak, tak mi się wydaje, że od następnego odcinku zaczniemy pracę tutaj. I tak pada, leje, śnieg, sypie, wszystko, ale nic. Wracając, o co tu pisze Nazgul? Nie widziałem, za późno. Tak, jesteśmy tutaj. Teraz możemy sobie spokojnie spaść na dół. Jak to, że w Netherze nie ma wody, to używamy tutaj li, lian. Jedna kratka lian nie była dobra, więc zaczęliśmy używać dwóch. Tak, żeby można było spaść i się nie zabić. Dobra, wracamy z powrotem. To jest nie najfajniejsze jeszcze, co zrobiliśmy. W ostatnim odcinku biegaliśmy za Messą. Nie, to było dwa odcinki temu? Już nie pamiętam. Więc trzeba było zrobić taki sam tunel do Messy. O, fuck. Coś tu wpadło przez przypadek, więc nic. Wagonik i jedziemy do góry. Tunel, muszę was uprzedzić, jeszcze nie jest skończony, niestety. Widzicie takie... O, zatrzymujemy się, mimo że jesteśmy cały czas na rozpędzonych torach, praktycznie rzecz biorąc. No to nie jest fajne, jest takie dziwne. No ale trzeba tu wyjechać trochę do góry. I mam taki tunel, długi bardzo i niestety jeszcze nie oświetlony. Oświetle, oświetleniem zajmę się między odcinkami. I tak, trzeba go przeskakać. Ten tunel jest naprawdę duży, więc trzeba się uzbroić w cierpliwość i trochę jedzenia. <laughs> Wybaczcie, jeżeli słyszycie strasznie moją spację, ale to jest naprawdę dość daleko. Co Nazgul? Piona. Ziemniakiem, piona ziemniakiem, no do, śnieżką też może być. I jedziemy dalej. Skaczemy, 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 skaczemy. O, to jest takie coś i, i tu można się wbić.
Jesteśmy trzy tysiące kratek od spawnu, jesteśmy na mesie i, i możemy tutaj wszystko obczajać. No i to w zasadzie tyle. Chyba. Tak mi się wydaje, co się pozmieniało, jak was nie było. W następnym odcinku zabierzemy się za podstawy zamku. Podstawy zamku, mam nadzieję, planowanie terenu, jakieś tam zarysy ogólne konstrukcji, planowanie wałów, yy, różnych, różnych fortyfikacji, zajmowanie terenu przez zamek i, i, i w sumie tyle. Tak mi się wydaje, że w sumie tyle. Między odcinkami jeszcze może wrzucę wam Simple Timelapse'a, jak wykopię tunel, który prowadzi od mojej kompleksu tunel, od moich kompleksów tuneli do wzgórza zamkowego, tylko w realnym świecie. To jest jakieś trzysta kratek tunelu. Więc zobaczymy, jak z tym będzie. Jeszcze nic nie obiecuję. W każdym razie w tym odcinku to by było na tyle. Tak mi się wydaje, nic więcej wam nie mogę pokazać. Wiem, że odcinek może nie był za długi, bo wszystko tak wyszło krótko i odcinek będzie miał z dwanaście minut pewnie, kurczę. To będzie dość słabo, kiepsko. O Jezu, co mnie bije. Ale no niestety, musi, musicie to przeżyć. Ten odcinek nie będzie jakiś wykoksany. Chciałem zrobić go porządny. Porządny, tak można powiedzieć? Chyba tak. Chciałem, żeby był w miarę odcinkiem. No to nie wiem, co mogę pokazać dokładniej. Sposób ułożenia pochodni jest taki, że w każdym rzędzie są dwie w ten sposób ułożone i dwie do środka. Tak, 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 tak. Tutaj wszędzie jest oświetlenie lawowe. Jest tu źródełko lawy, po drugiej stronie źródełko lawy i całe te figury są praktycznie zbudowane ze schodków, no i gdzieniegdzie półpłytek, czasem pełnych bloków. Używam tutaj najwięcej lapis lazuli i ten gość się tutaj nazywa Henryk. To są płaskorzeźby. Płaskorzeźby. Obce ci pojęcie sztuki i harmonii, piękna. Wszystko jest ci obce. Sam jesteś, sam z ciebie z dynia, wiesz? Z ciebie z dynia. Fu. No tu się spełni niestety moby, trzeba będzie jakoś jeszcze oświecić tą podłogę, coś pozmieniać, jeszcze nie wiem. Po drugiej stronie jest lustrzane odbicie tego. Mam nadzieję, że to pasuje. Tutaj nie wiem, czy to tak do końca będzie. Hmm. Ziew. Wybaczcie mi ziewanie, ale jest dość późno. Ja, ja, ja już jestem śpiący, a jutro rano muszę wcześniej wstać. Jezus, a ja nagrywam wam odcinki z Minecrafta. Eee...
Właśnie tu będzie mob grinder, mob spawner, a, ale jeszcze nie wiem jak, w jakiej konstrukcji, jak to będzie wyglądało. Postaram się, żeby było fajnie, ale nie gwarantuję tego. Mm, tutaj będzie wypadało coś takiego i może, może, może w przyszłości, nie wiem, czy to jest wszystko dobrze oświetlone. Tutaj jest tak samo jak po tamtej stronie, sufit i wszystko. Z tym, że tu użyłem bloków redstone'a, na co sporo redstone'a poszło, i tak samo lawowych świetlików. E, tutaj, po tych, w tych takich głębieniach, będzie trzeba jakieś, nie wiem, świetliki z lawy porobić, czy cokolwiek takiego, bo wszystko tu wygląda bardzo beznadziejnie, szczególnie, że nie użyłam shaderów. No dobra. Teraz będzie wyglądało wszystko raczej ładnie. Czy dobre shadery włączyłem? Nie wiem. Tak. O właśnie. To są moje alchemie i inne rzeczy. To są takie odcinki mechanizmów. Myślę, że wszystkie te mechanizmy będę robił w jednym odcinku. I ten odcinek będzie się przeplatał z budową zamku i jakimiś przygodami, bo nie chcę, żebyście się zanudzili, więc następne parę odcinków, z trzy, może pięć, będą poświęcone budowie zamku. Później jakieś odcinki typu podróżniczego, czy zwiedzania świata, czy czegoś innego. No, później jakieś mechanizmy z dwa odcinki, później znowu budowa zamku, później gdzieś jakieś inne rzeczy, później budowa może portu, później yy, trzeba będzie zabić smoka, no bo będzie setny poziom, później będzie trzeba zbudować może ekspiarkę. O fuck, zapomniałem o źródełku lawy, które tu miało iść. Shit. Bo tu tego nie skończyłem. Właśnie. Bo tutaj się przebiłem ogólnie, do, rzecz biorąc, do, do środka, ale po tamtej stronie udało mi się jakoś to naprawić i po tej myślę też się uda. Tylko trzeba mieć źródełka lawy jednego tutaj wpakować i będzie wszystko już dobrze. A z góry masz źródełko lawy, które mógłbyś pakować tam? E, czy tu... Tu po prostu to... No, masz. Dobra. Okej. Boom. I oprócz tego ja tu, co tu robię, to robię do góry. Czy tam u góry jest jedno, tak jest jedno takie inne.
Zabraknie mi jednego klocka, nie dwóch klocków, Boże. Tego nie znoszę najbardziej. Tego nikt nie lubi. Bak, bak. W ogóle nazwałem ten cały, całą tutaj dziwną moją konstrukcję kompleksem Imperium. Nie wiem czemu, ale będzie tak się nazywało to na wieki wieków już i koniec. Okej? To jest skończone chyba, tak całkowicie wykończone. Wykończone, tak, bo ja to już nie skończyłem, bo wykończyłem to. Ehm, dobra. Nic już więcej tu nie ma do pokazania Nazgul, nawet z wielkimi szczegółami. Mm. W ogóle cały mój zamek jest w sumie jakieś hmm, sto kratek w tą stronę i troszkę w lewo, więc na, na, na rzut śnieżką czy czymkolwiek innym człowiek by chciał rzucać. No, tak dokładnie Nazgul, na rzut twoją śnieżką. E, poza tym mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, jaki nie byłby, byłby, byłby. No i do zobaczenia, usłyszenia następnym razem. Ja jestem Blacky i była ze mną moja owca Nazgul. I, i, I wszystkie ważne linki i wszystkie ważne rzeczy macie dookoła. Ja tu się rozbiorę do naga, ładnie się ustawię w tym pomieszczeniu i będę szpanował. Nazgul się patrzy tutaj. Mm, spójrz, spójrz w obiektyw, Nazgul. Nie pupą. Niżej, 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 niżej. O, pięknie, pięknie. Więc dzięki wam za obejrzenie. Ja jestem Blacky, to jest moja owca Nazgul, która dziwnie to wyglądając robi coś. I do zobaczenia, usłyszenia następnym razem. Zaczniemy już obiecany zamek. Więc to... To tyle. Dzięki. Na razie. Pa. I komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie. Ciao.